Prawie rok temu byliśmy świadkami kampanii wtedy do Sejmu i Senatu, do parlamentu. No i wydarzyła się tragedia. Tragedia się wydarzyła w szpitalu, w którym był człowiek, kandydat na posła wtedy, który oficjalnie krytykował przez całą tak zwaną, no wiecie co, polski rząd, ministra i, i tak dalej i tym podobne. Wydarzyła się tragedia, no i oczywiście minister ówczesny, pan Niedzielski, tę tragedię oczywiście wykorzystał i obwinił tych, których nie powinien moim zdaniem obwinić. I dzisiaj o tym. Damian Garlicki, ratownik medyczny, jest po drugiej stronie internetu. Dzień dobry, Damianie, witamy.
Witam Państwa, witam Ciebie. Dawno się nie widzieliśmy i dawno nie rozmawialiśmy.
Zanim więc, ja, ale jest o czym dzisiaj. Zaraz zresztą wszystko opowiesz. Zanim przejdziemy do rozmowy, chciałem tylko podziękować widzom za wsparcie kanału i proszę o to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach, żeby P S T V przetrwało, potrzebna jest wasza pomoc. A po drugiej stronie, a jeśli inną formę wolicie, czyli postawić nam kawę, to pod tym adresem w stopce tego materiału możecie oczywiście mm, znaleźć odnośnik, jak można postawić tam kawę, za co bardzo dziękuję. Dobrze, Damianie, zostawiam ci, oddaję ci głos, no bo ta tragedia, przypomnijmy, o co chodzi tak naprawdę i za co się teraz chcę między innymi ciebie obwinić, nie tylko samą winą, czy tam jakimś naganą, ale również bardzo ciężką karą finansową, co jest dla mnie zupełnie jakimś odpałem, więc oddaję ci głos. Bardzo proszę.
No, sprawa jest o tyle dziwna, kuriozalna, co wręcz można było użyć słowa niebywała, ponieważ w historii szpitala złotowskiego, bo mówimy o szpitalu w Złotowie, w województwie wielkopolskim, powiat złotowski, niejednokrotnie nakładane były kary przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Były sytuacje, w których nawet S O R był zamknięty, czyli Szpitalny Oddział Ratunkowy, ze względu na brak obsady lekarskiej, ze względu na to, że zaniemogli, zaniemógł pewien lekarz. Sprawa dosyć głośna, obiła się oczywiście o media. I nie słyszeliśmy jako pracownicy, aby także inne kary, które były nakładane na szpital, żeby tymi karami szpital obarczał przede wszystkim pracowników. I teraz do sedna sprawy. Wydarzyła się blisko rok temu tragedia. Niestety uczestniczyłem w całym tym zdarzeniu. Blisko miesiąc później dowiedziałem się, że właściwie ta sprawa też mnie dotyczy. I tak jak powiedziałeś, skrzętnie zostało to później szybko wykorzystane, między innymi przez Ministerstwo Zdrowia, które zleciło właśnie kontrolę w szpitalu po, po śmierci pewnej pacjentki. Ja z tą pacjentką miałem kontakt pierwszego dnia w szpitalu na S O R-ze.
jako osoba dokonująca tak zwanego triażu. I ta pacjentka zmarła później po sześciu dniach, oczywiście była jeszcze w dwóch innych szpitalach, dwa razy był zespół ratownictwa medycznego. Cały czas, cały czas toczy się postępowanie prokuratorskie w sprawie, nikt nie ma postawionych absolutnie żadnych zarzutów. Natomiast w ekspresowym tempie na polecenie pana dyrektora ówczesnego, pana Bobruka, który właśnie przysłał mi kilka dni temu zawiadomienie. Po pierwsze, zwolniono mnie właściwie natychmiast z pracy, czyli podkreślam raz jeszcze, nie mam żadnych zarzutów prokuratorskich. Bazowano na doniesieniach medialnych, zresztą tak zostało mi to powiedziane, że na podstawie doniesień medialnych zwalniają mnie z pracy, ponieważ towarzyszka pacjentki, jej koleżanka poszła do prasy i powiedziała, co tylko jej, jak to się mówi, na duszy grało, czyli skłamała i na podstawie kłamstwa zostałem zwolniony z pracy, bo rzekomo wyrzuciłem pacjentkę ze szpitala, co jest wierutną bzdurą. No i najgorsze jest to, że przyszła w końcu było postępowanie kontrolne nałożone przez pana Niedzielskiego. Przyjechali funkcjonariusze z Narodowego Funduszu Zdrowia, Funduszu Zdrowia, no i obarczono mnie i pozostałych kolegów karami finansowymi. Za niewydanie tak zwanego dokumentu medycznego w sensie karty triażowej, gdzie tłumaczyłem to już wielokrotnie, między innymi dyrekcji szpitala i bezpośrednim przełożonym, nie było mi, nie, nie miałem możliwości nawet wprowadzenia tej osoby do komputera ze względu na to, że jej koleżanka po prostu razem z tą pacjentką wyszły. No i dostałem karę blisko sto czterdzieści tysięcy. Nie wiem, na jakiej zasadzie Narodowy Fundusz Zdrowia, jakie stosuje kalkulatory, wyliczenia, że za niewprowadzenie osoby do komputera, jej danych personalnych, nakłada się na mnie sto czterdzieści tysięcy kary i oczywiście na pozostałych, pozostały personel, który jak gdyby zamieszany jest w tą sprawę, od czterdziestu do dziesięciu do dwudziestu tysięcy na pozostałych ratowników medycznych. Jest to sprawa tym bardziej kuriozalna dla nas wszystkich, bo tak jak wspomniałem wcześniej, w historii tego szpitala nie słyszeliśmy, żeby lekarz na przykład, który był pod wpływem alkoholu, został wyrzucony z pracy, zostały nałożone później kary finansowe na szpital, żeby obarczano na przykład w tym momencie te osoby karami finansowymi. W moim przekonaniu jest to pokłosie, jest to typowo polityczna decyzja ze względu na to, co mówiłem i co robię. I jak się to skończy? Nie wiem. We wtorek jadę do prawnika, będziemy rozmawiać, jak dalej tą sprawę ruszyć. No i zobaczymy, jaki będzie finisz tej akcji. Na pewno się nie poddamy, ponieważ nie czuję się tutaj absolutnie osobą, osobą winną w tej sprawie. Należy tylko współczuć, co wielokrotnie pod, podkreślałem, rodzinie zmarłej. Należy też dodać to, co też już wielokrotnie mówiłem. Ta pacjentka, z tego co ja pamiętam, wysłuchała wszystkich moich rad ze wstępnej rozmowy, ponieważ o tym świadczą jej późniejsze kroki, które poczyniła, czyli poszła do lekarza, pojechała do innego szpitala na badania i tak jak wspomniałem wcześniej, nikt nie ma w sprawie postawionych żadnych zarzutów, natomiast szpital złotowski postanowił ukarać mnie stu czterdziestoma tysiącami złotych za niewydanie dokumentu medycznego. Tak w dużym skrócie można tak to nazwać.
No dobrze, no moje pytanie jest takie. Przychodzi do ciebie pacjentka, która jest zdenerwowana, bo wcześniej ją traktowano w innych ośrodkach medycznych, mówiąc delikatnie, niewłaściwie. Ty jej tłumaczysz na tyle, ile możesz, co ma dalej zrobić. Ona jednak uniesiona, zdenerwowana tym, że niewystarczające są słowa nie tylko twoje, ale innych osób, które miały z nią kontakt, wychodzi sama z własnej woli, jak gdyby re- rezygnując z jakiejkolwiek dalej, dalszej formy pomocy. Cała dochodzenie prokuratury wciąż, czy też policji, kogokolwiek, wciąż jest w toku, nikomu nie postawiono zarzutów, to powiedz mi, na jakiej podstawie tobie postawiono, czy też zarządzono karę stu czterdziestu tysięcy złotych i kiedy to zrobiono?
Absolutnie nikomu.
No bo to rozumiem, że wtedy jeszcze zrobił to dyrektor, który był pod ministrem Niedzielskim. Dobrze, dobrze mówię?
Ja myślę, że on, nie wiem, czy mam dobre informacje, czy jeszcze jest ten pan dyrektorem w Złotowie. Natomiast pismo jest przez niego podpisane. Natomiast musisz jeszcze pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, że blisko rok temu właśnie to ty ze mną nagrałeś w telewizji w Realu program o Ukraińcach, którzy mówią, że są lekarzami bądź dostają warunkowe prawo wykonywania zawodu. To jest kolejny etap, który ja z tobą nie tylko na kanale w Realu dwadzieścia cztery, ale także i poza kanałem nagłaśnialiśmy. Ta sprawa zaczyna, ujrzała coraz większe światło dzienne, coraz bardziej słyszymy w opinii publicznej, jak społeczeństwo polskie jest oburzone na to, że właśnie tak zwany personel medyczny podający się za lekarzy dostają warunkowe prawo wykonywania zawodu bez zdania egzaminu lekarskiego, państwowego egzaminu lekarskiego. Mają na to cztery lata i to jest pokłosie także tej sprawy. Za dużo niewygodnych tematów poruszałem w zakładzie pracy, w szpitalu, w którym pracowałem, zaczynając od pandemii, a właśnie kończąc na tym, że ujawniliśmy ten proceder, gdzie przyklaski-, przyklaskuje tak naprawdę obecny rząd i były rząd. Tutaj się w tej materii nic nie zmieniło i myślę, że to będzie ciężka batalia dla mnie, ponieważ po swojej, niestety naprzeciwko mnie stanął system i z tym systemem będzie trzeba po prostu podjąć walkę. Nie mam co liczyć na wsparcie personelu, bo jest zastraszony, wiem, że tak jest. Niejednokrotnie pracując tam byłem świadkiem nachodzenia przez dyrekcję i dziwnego nachodzenia w nocy i sprawdzania, co my robimy. I, i to nie są tylko moje opinie, ale to są także opinie pozostałych pracowników.
pracowników, z którymi mam kontakt. Natomiast mówię, bulwersujące jest to, że nie mamy żadnych zarzutów postawionych, a szpital postanowił sobie nas ukarać karą finansową, gdzie, nie, gdzie ja pisząc jak gdyby wyjaśnienia do tego, co się wydarzyło, także przekierowałem ten list do informacji Narodowego Funduszu Zdrowia, sam ujawniałem wiele nieprawidłowości, o których informowałem w dokumentacji medycznej, co w ogóle nie zostało jak gdyby uwzględnione. Także no czeka mnie spora batalia na pewno sądowa. Zobaczymy, jak to się wszystko pokończy.
No dobrze, no to w takim razie zadam to samo pytanie. Byłeś jednym z tych pierwszych, jeśli nie pierwszą osobą, która mówiła o tym, że zatrudnia się chociażby tak zwanych, tak zwanych lekarzy z Ukrainy, którzy po pierwsze nie muszą nostryfikować swojego dokumentu ukończenia szkoły medycznej, po drugie nie mówią w języku polskim płynnie i wiemy już dzisiaj z doniesień medialnych, że to kończy się, czy skończyło się już w kilku przypadkach śmiercią pacjenta.
Dokładnie. Znaczy ja mogę powiedzieć już teraz, mi nie zależy na tym, żeby kogoś chronić, ukrywać, ale w tym momencie, kiedy ja pracowałem w szpitalu w Złotowie, tam też była zatrudniona osoba z Ukrainy, która przychodziła z kartką, długopisem i uczyła się od lekarzy wielu rzeczy, poczynając od tłumaczenia niektórych medycznych, co dla mnie też jest bulwersujące, że rząd, a wykonawcą rządu jest N F Z, a N F Z to taki dyrektor, a tak naprawdę starostwo powiatowe w Złotowie, godzą się na to, że zatrudniamy człowieka, który przychodzi i się uczy. Uczy się medycyny. No, dla mnie jest to niebywałe, bo nie wyobrażam sobie, że na przykład ratownik medyczny, pielęgniarka albo lekarz, który kończy studia medyczne w Polsce, przychodzi sobie do pracy i wszyscy się godzą na to, że on, on się teraz będzie przyuczał i mamy mu wszyscy pomagać. No to nie, nie o to chodzi. I tych spraw, których i ty, i ja nagłaśnialiśmy, a że jak gdyby teraz sprawa dotyczy mnie, było na tyle dużo, no to postanowili znaleźć jakiś haczyk na mnie. No niestety szukali, szukali, aż w końcu przytrafiło się nieszczęście, podkreślam, w tej całej sytuacji i wykorzystali ten moment doniesień prasowych, fałszywych zresztą doniesień prasowych. No i tak to się ta sprawa skończyła. Natomiast nie poddam się i będziemy próbowali walczyć i będę też kibicował moim kolegom, na których też została ta kara finansowa nałożona, bo też sprawa dotyczy jak gdyby szpitala w Pile, do którego ta pacjentka także trafiła i tam nikt nie został obarczony żadnymi karami finansowymi z personelu. Wszyscy pracują, mają się dobrze. Tylko tutaj niestety zagrało coś innego, to co już ty poruszyłeś na samym początku. Stałem się osobą bardzo niewygodną, bo od zwolnienia w szpitalu się zaczęło, ale też nie mogę nigdzie tak naprawdę teraz dostać pracy.
I swój jak gdyby obraz swojej arogancji, chociażby podczas komisji sejmowych, pokazał pan Arłukowicz, wyzywając mnie chociażby od antyszczepionkowców, nie dopuszczając do głosu, gdy rozmawialiśmy o ustawie o Państwowym Ratownictwie Medycznym chociażby. Także no niestety zaczynamy płacić srogą cenę za to, co mówiliśmy przez ostatnie lata. Zresztą ty, Piotrze, chyba też tego doświadczyłeś i sam wiesz, jak to jest. I społeczeństwo pewnie teraz, które ogląda, powie, że się żalimy. Nie, my walczyliśmy dla ludzi i za ludzi. I teraz nagłaśniamy nasze bezpośrednie problemy, bo nas system po prostu zaczyna dociskać.
No taka jest prawda. Dobrze, tak wiesz co, w międzyczasie jak mówiłeś, zajrzałem na stronę internetową szpitala powiatowego w Złotowie. No i przynajmniej na stronie wciąż jest, że dyrekcja szpitala P O dyrektor, czyli pełniący obowiązki lekarz Artur Bobruk wciąż istnieje, figuruje, o tak. Czyli chyba pan Artur, to ta, ta sama osoba, rozumiem, która nałożyła tę karę na ciebie, tak?
Tak, to jest, to jest ta sama osoba.
Mhm. Czy powiedz mi tak, żeby gwoli, gwoli wyjaśnienia, co, jakie jest uzasadnienie, czy dostałeś jakiekolwiek uzasadnienie tej kary, z jakiego powodu, co, dlaczego, na, na, na podstawie jakiego prawa, bo przecież jakiegoś regulaminu, no bo jeśli wcześniej ktokolwiek był, tak jak wcześniej też powiedziałeś, oskarżany o jakiekolwiek błędy, no to raczej w jego imieniu występował szpital, czy jakaś placówka medyczna, która dokonała tego błędu.
Niesamowite.
A w tym przypadku to co? To o co chodzi? Znaczy to, że o, bo, bo, je, bo byłeś zatrudniony jak gdyby na kontrakt, nie, nie na, na etat i z tego względu to ty powinieneś odpowiadać?
Niestety, dokładnie. Już wytłumaczę. Oni zasłaniają się przede wszystkim finansami publicznymi, powołują się na odpowiednie przepisy dotyczące finansów publicznych, czyli jak gdyby chcą pokazać, że karę, którą dostali, że to nie jest ich wina. Oczywiście my będziemy z adwokatem skrupulatnie przeglądać te wszystkie przepisy, natomiast nie tylko ja jako pracownik kontraktowy dostałem tą karę, ja tylko podkreślam, że dostałem najwyższą karę. Pracownik, który jest na etacie, bodajże dostał czterdzieści kilka tysięcy kary. Z pewnego tam względu w tej chwili nie chcę gdyby o tym mówić, bo, bo to, to mnie nie dotyczy. Zresztą znasz mnie, wolę mówić o jak gdyby tylko tych swoich tematach. Natomiast to jest ewidentna zagrywka tej dyrekcji, która w jakiś sposób chce karać pracowników. Poza tym my mamy niestety bardzo zamordystyczne, mieliśmy bardzo zamordystyczne umowy kontraktowe, gdzie jest kilka stron samych kar. Mogę śmiało powiedzieć, że jeżeli nie podpisałbym tych warunków tej, tej umowy, to po prostu nie pracowałbym. I tak jest w wielu miejscach w Polsce. Nas się przymusza zamordystycznymi umowami kontraktowymi do pracy. My nie mamy jako pracownicy kontraktowi w wielu miejscach w szpitalach w Polsce prawa głosu. Nie możemy nawet negocjować tych umów. One są narzucone. No i niestety w tej umowie też jest Jest napisane, że jak gdyby gdy z naszej winy, jeżeli z naszej winy szpital dostanie jakąś karę, to możemy zostać obarczeni tą karą finansową. Natomiast szpital nie pokazał mi żadnego dokumentu. Miałem to tylko do wglądu, nie mogłem sobie żadnego zdjęcia zrobić, żeby później z adwokatem się odnieść do tych dokumentów. Do czego tak naprawdę Narodowy Fundusz Zdrowia miał zastrzeżenia? No i sam jestem ciekaw, czy za tak zwane moje uchybienie, o którym mówi tutaj szpital, czyli niewydanie dokumentu medycznego, czy właśnie ta czynność warta jest aż stu czterdziestu tysięcy złotych. To jestem zszokowany tym, że niewprowadzenie pacjenta do komputera kosztuje sto czterdzieści tysięcy.
Poczekaj, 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 bo tutaj są kilka wątków, które widzę jeszcze i mam ochotę cię o to zapytać. Muszę cię o to zapytać. To znaczy jak? Czy dostałeś chociaż papier oficjalny z, z dyrekcji szpitala, że na podstawie takich i takich, na przykład chociażby twojej umowy, tak? Z, ze szpitalem, yy, gdzie było to wcześniej wspomniane, że na przykład twój błąd medyczny spowoduje to i to, to dostaniesz taką karę. Czy dostałeś jakiekolwiek wyjaśnienie na piśmie, dla, skąd ta kara, z jakich, yy, przepraszam, paragrafów, z jakiego regulaminu, z jakiej decyzji, czyjej decyzji, czy to zostało ci wyjaśnione?
Nie, my nie mamy żadnych... Nie.
No bo przecież masz prawo się odwoływać od każdej decyzji, no, no chyba że, że już mamy totalny totalitaryzm i który mówi, że jeden decydent będzie mówił, dobra, Garlicki jest winny, koniec, kropka, i ma zapłacić, a jak nie, to niech spada.
To jest bardzo ogólnikowe pismo, które... To jest bardzo ogólnikowe pismo. Dostałem bardzo ogólnikowe pismo ze szpitala i tak jak powiedziałem, we wtorek udaję się do adwokata i będziemy skrzętnie analizować ten cały dokument. Natomiast to jest bardzo ogólnikowy dokument. Tam nie ma, my do, doszukujemy się, gdzie jest napisane, że właśnie tak jak powiedziałem, niewydanie jakiegoś dokumentu, niezrobienie czegoś, to ta kara kosztuje tyle i tyle. Nie mam tego w umowie. Nie dostałem informacji ze szpitala właśnie, jak to wszystko wyglądało, gdy Narodowy Fundusz Zdrowia nałożył na nich tą karę, bo z tego co wiem, tam było kilka różnych wątków i uchybień, jeżeli chodzi o chyba prowadzenie czy też funkcjonowanie S O R-u. Chodzi o pewnie dokumentację medyczną, może jakieś inne jeszcze rzeczy. Tam jeszcze jest wątek zespołu ratownictwa medycznego. Natomiast nie mam kompletnie wglądu na tą chwilę do niczego, a więc wnioskuję, że mogli sobie o tak z kosmosu wziąć tą cenę, podzielili całą karę na czterech ratowników i chcą mieć po prostu problem z głowy. Może dzięki temu pokazują, że mają dobre osiągnięcia finansowe i będzie można sobie dać premię chociażby za półrocze, czy też po, po roku kolejnego dyrektorowania, no bo na tym to się wszystko odbywa. Jeżeli pokaże szpital, że niestety ma bilans ujemny, bo miał tyle i tyle kar z winy na przykład szpitala bądź kierownictwa, no to nie będzie później nagrody pieniężnej. A więc obarczono po prostu tą karą nas, co jest, tak jak wspomniałem, to jest ewenement w skali tego szpitala.
No, przyjmijmy, że jest coś takiego, karanie medyków za jakieś tam błędy, co jest, znaczy przyjmijmy na chwilkę, bo uważam, że to jest kuriozum, zgadzam się, To teraz takie trochę filozoficzne pytanie.
Znaczy ja, ja zrozumiałbym, wejdę ci w słowo, ja zrozumiałbym, gdybym okazało się, że ja jestem winny, tak? Gdybym wiedział, że ja coś zrobiłem źle, przyznałbym się do tej winy, miałbym postawione jakieś zarzuty prokuratorskie. Ja nie mam kompletnie nic. Nie mam nic na tą chwilę. Nie mam żadnych zarzutów na podstawie fałszywych doniesień medialnych z lokalnej jakiejś tam gazety, że tak powiem, złotowskiej. Zostałem zwolniony z pracy rok temu, a pokłosiem tego, jeszcze raz powtórzę, jest teraz nałożona na mnie kara finansowa sto czterdzieści tysięcy. I zacznie się, tak jak wspomniałem, niedługo batalia pewnie w sądzie, no bo nie odpuścimy tego, żeby w ten sposób był traktowany pracownik. I powiem tutaj, no nieskromnie, jestem, zresztą to nie są tylko moje słowa, ale jestem uznawany za jednego z, z lepszych ratowników medycznych, nie tylko w tym okręgu, ale i w Polsce. No ale niestety niszczy się, niszczy się nas za to, co mówimy i co chcemy jeszcze przekazać ludziom, żeby przestali wierzyć w to, co się dzieje i otworzyli przede wszystkim oczy. I przypuszczam, że takie sytuacje niestety będą miały coraz częściej miejsce, bo tak będą nas wykańczać. Oni nie odpuszczą, w sensie rząd nie odpuści nam niczego i zrobią wszystko, żeby swoje macki gdzieś tam na ten grunt lokalny, oddolny wypuszczać, żeby nas po prostu dociskać. To jest moje zdanie.
Dobrze, Damian, to dokończę moje pytanie. Skoro przyjmijmy na chwilę, że nie wiem, jakimś cudem ktoś jest winny, system przykładowo, i ktoś powinien zostać ukarany, to takie retoryczne, filozoficzne pytanie, to za ponad dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów, jak myślisz, jak Niedzielski powinien być ukarany?
Ja myślę, że on już został wynagrodzony. Słyszeliśmy o tym, że pan Niedzielski dostawał już um, nagrody. Natomiast y, i u ciebie to powiedziałem, i ty to mówiłeś, nikt z nich nigdy nie zostanie osądzony ani ukarany. Mówienie opinii publicznej, że ci ludzie zostaną postawieni przed Trybunał Stanu, jest fikcją i to jest też okłamywanie społeczeństwa. Jeżeli politycy uważają, wypowiadają takie słowa, no to mam nadzieję, że zdają sobie sprawę, ile trzeba mieć głosów poparcia w Sejmie, żeby taką osobę w ogóle postawić przed Trybunałem Stanu. A więc Sejm musi przegłosować coś takiego. To jest bodajże chyba dwie trzecie głosów wszystkich posłów, a więc jest to po prostu niemożliwe. A więc to, co słyszymy w telewizji, żaden z, żadna z tych osób nigdy nie zostanie ukarana i rozliczona, czy to za niepotrzebnie kupowane tak zwane szczepionki, czy te preparaty na COVID dziewiętnaście, nie wspominając właśnie o tych już dwustu tysiącach nadmiarowych zgonów. Nikt z tych osób nie zostanie rozliczony, bo to oni mają władzę i oni mogą. My nie mamy władzy, my nie możemy nic.
Będziemy się tej sprawie przyglądać, to mogę obiecać Tobie i Państwu. Będziemy o niej mówić, będziemy nagłaśniać bulwersujące, e, chciałem powiedzieć wątki tej sprawy, ale to cała sprawa jest sama w sobie bulwersująca. Damian Garlicki, ratownik medyczny, był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Dziękuję, Damian, za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Tobie. Do zobaczenia.
A ja również Państwu dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by wspierać nas dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia P S T V i zapraszam również w innej formie, jeśli ktoś woli, bo jest prostsza. Można postawić tę kawę na obrazku, widzicie adres i w opisie tego materiału również go odnajdziecie, więc zachęcam do wsparcia, postawienia nam kawy. Dziękuję z całego serca. Do zobaczenia, do widzenia.